Akademia Motorsportu jest to inicjatywa mająca na celu promowanie e, idei e, bezpieczeństwa e, w ruchu ulicznym, czyli jest to trochę szersze pojęcie niż e, zwykłych szkółek kartingowych, które uczą tylko sportowej jazdy. Nam zależy na tym, żeby uczyć sportowej jazdy i przez to też promować bezpieczeństwo w ruchu ulicznym, czyli uświadamiając e, młodym ludziom, e, dzieciom, że może się wydarzyć coś niedobrego, jeśli nie będą ostrożni, i przedstawiać im to troszeczkę bardziej dosłownie. Wiemy z doświadczenia, że, że poprzez tą sportową jazdę, poprzez motorsport, ta świadomość jednak lepiej się kształtuje, lepiej się kreuje w, u takiego młodego człowieka w głowie i przez to on jest w stanie lepiej przewidzieć, co się może zdarzyć na drodze, nawet przy zwykłej zabawie na ulicy. Idea powstała z tego względu, że od paru lat prowadzę szkółki kartingowe i w zasadzie dochodziły też do mnie słuchy od rodziców, że poprzez właśnie taką jazdę sportową dzieci zupełnie inaczej się zachowują też na drodze, mają tą wyższą świadomość. E, Dlatego powstała taka idea stworzenia czegoś większego, czegoś szerszego. E, Właśnie tym jest Akademia Motorsportu. Ja sam jeżdżę w rajdach samochodowych i miałem niemiłe doświadczenia związane właśnie z niedawno z wypadkiem, powa- bardzo poważnym wypadkiem. Dlatego zależy nam na to, żeby promować ideę bezpiecznego ścigania się. Ściga się na torze. Taka jest nasza koncepcja. Chodzi o to, żeby właśnie ludzie, żeby dzieci już od młodego wieku uczyły się, że tor kartingowy, że tor wyścigowy, czy na przykład rajdy są miejscem odpowiednim po to, żeby, żeby się ścigać, a nie na ulicy. Ponieważ zwykłe samochody nie są wyposażone jak auta wyścigowe, czy chociażby jak go-karty, nie mają odpowiedniego zabezpieczenia, chociażby wyposażenia osobistego. I to wszystko wpływa na to, że, że mamy tak wiele osób, które giną na drogach. Nie są to auta przystosowane do sportu, nie są to ludzie wyszkoleni do tego, żeby, żeby tak jeździć, jak jeżdżą. Dlatego tutaj staramy się wpajać już od młodych lat, że odpowiednim miejscem, bezpiecznym, na zabezpieczonym torze jest, jest właśnie na przykład szkółka kartingowa na torze kartingowym, tudzież na innych torach przystosowanych do tego typu zajęć.